Defying death.
Katastrofa lotnicza, lot z piekła rodem. Christina Kurylo znajdowała się na pokładzie samolotu linii lotniczych Air Canada, kiedy piloci zmuszeni byli awaryjnie lądować z powodu zniszczonego koła samolotu. Nagle śmigło wbiło się w samolot i prawie odcięło głowę Christiny. Co tu się stało? Posłuchajcie. Podczas startu pasażerowie usłyszeli huk. Załoga poinformowała ich, że uszkodzeniu uległo jedno z kół i samolot będzie musiał awaryjnie lądować na najbliższym lotnisku w Edmonton. Podróż przebiegała bez zakłóceń, ale gdy samolot podchodził do lądowania, pasażerowie zobaczyli dziurę wielkości piłki do koszykówki w jednej z opon. Kiedy samolot dotknął ziemi, koło odpadło i samolot przechylił się na bok, uderzając śmigłami w płytę lotniska. Jedno z nich oderwało się i wbiło w samolot, zatrzymując się centymetry od głowy kobiety. Kilku pasażerów zostało opatrzonych ze względu na zadrapania, na szczęście nikomu nic poważnego się nie stało.